Siemanko, siemanko, witajcie, Beethoven na bicie. <laughs> Nie wiem co chodzi. E, dobra, jest oczywiście Mr.M0rphy i dzisiaj znowu będziemy grać w szachy. Znaczy dzisiaj, jest to mój drugi odcinek, który dzisiaj aktualnie nagrywam. E, no. Także bez zbędnego przedłużenia zagramy sobie dziesiąt, e, dziesięciominutową partyjkę na luzaku. I rozpoczynamy tą partię od ruchu E cztery. Gramy z I'm Destinate, który e, no, ma troszeczkę tylko niższy ranking ode mnie. Także będzie może wyrównane. Będzie może wyrównany poziom, nie wiadomo tego. Może Gostek ma multikonto. E, no. Prawie zmisklikowałem, ale to mniejsza o to, bo tego nie zrobiłem. E, chyba jednak za głośno jestem Beethoven. By nie. Bo myślałem, że tak po prostu sobie go włączę. Jakby ja nie jestem wielkim fanem Beethovena. Nie. W zasadzie to nie jestem, to w ogóle nie jestem fanem. W sensie słucham dosłownie wszystkiego rapu polskiego, niemieckiego, <laughs> angielskiego, trapu, na dodatek muzykę klasyczną albo muzykę filmową. Lubię różne rzeczy, jestem taki trochę dziwny, wiecie. Ale dobra, mniejsza o to. Okej, on ma kłopoty, on musi zagrać tak, żeby bronić tego pionka. No nie, ale zagram tak, po prostu. Krótka piłka. I mu zagrożę, ponieważ to będzie wtedy podwójnie atakowane. I on zagra tak. A ja zagram co? Myślę, że wymienię to. Co jak zagra kur... Nie wiadomo. Dobra, nieważne, zagra w ogóle co innego. Nieważne.
No nie, nie będziemy iść w tył. Nie, nie będziemy się wracać, tylko stracę ruch. Nie będę się rozwijał. Po co mam w ogóle co, cofać się tym skoczkiem? Mogę zrobić po prostu takie. Nie boję się zagrania takie coś. Zagram. No właśnie, co ja wtedy zagram? Chuj, zagram tak. Jakby nie? Ej, to będzie w chuj dobry ruch wtedy. To będzie wtedy w chuj dobry ruch. O, i teraz gram tak. I co teraz? Mordo, co teraz? Nie możesz tu iść? No. Jeśli pójdziesz tutaj, no to ja zagram tak. A?
Dzień dobry, Oliver. Dzień dobry. Dobry.
Mogłem tak zagrać, kurde. Nie, w ogóle przepraszam, to była moja mama. Musiałem się tak na chwilę nie odzywać. Po prostu. Eee. Co ja będę się cofał? Gońcem? Nie. Nie należy do takich ludzi, co się wycofują. Nie, elegancko, jakby mi to odpowiada. Hm, no spoko.
Mm. Kurczę, tutaj zagrać jakby nie tako? Nie wiem. Mm. Ale mam przewagę, to się liczy jakby, no, no nie? Tak? No, no, tak, no, mhm. No to po prostu zagramy tak. Tak chyba jest w porządku. Hmm. O kurwa. Ty, no, tutaj trzeba zagrać, o.
No kurwa, źle, nie, proszę, <laughs> nie, źle. Nie miało to tak wyglądać. Kurwa, no i chuj. Jakby, e, no dobra, zagra tak, ja zagram tak, on zagra, nie wiem, tak na przykład. I co ja wtedy zagram, jakby, a... Mm, no, no nie wiem. No nie wiem. Hmm. Ale Gosty, kiedy musisz się zastanawiać w ogóle nad tym. Coś długo. Nie wiem, aż mi się nudzi, no nie wiem, co mówić. Nie wiem, o co pytać. Nie wiem, dokąd zmierzać. Okej, jeszcze raz sobie przejrzymy tą emocjonującą partię. Zostawcie, możecie oczywiście zostawić sobie suba w tym czasie. No bo nie wiem co... O, leci mój czas. W końcu. No przecież on może tak zagrać nawet. Tutaj, o, iść. Tam, gdzie jest to kółeczko przekreślone. Tutaj. No i ma gońca darmowego, jakby, no nie wiem, co on robi. Dokąd on zmierza niby. No, w końcu musiałem mu podpowiedzieć jakoś telepatycznie, nie wiem. Um.
Zaatakuję w słaby punkt, jeśli zagra tak, ja zagram tak, zaatakuję mu to, pójdę tu. Zrobię tak, pa, pa, pam, szybka akcja. Co ja w tej chwili odwaliłem? Co ja w tej chwili odwaliłem? Ja pierdolę, jestem idiotą. Ja pierdolę. Jestem kompletnym idiotą. No i jakby po partii. Aha, nie, jednak nie. Chuj. Jednak nie. Dobra, nieważne. To jest... Aha. Dobra, jednak nie. Nie, jednak nie miałem racji. I w sumie to jednak miałem po partii. Dobra. I w sumie po odcinku. No bo już trzynaście minut, tak w sumie. No, po co więcej nagrywać? E, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, no. I do zobaczenia już w kolejnym odcinku, który prawdopodobnie będzie jutro. To cześć!